No hej, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić takie świetne jajko albo dywanik, dywanik dla maluszków L P S. Będzie do tego nam potrzebny pusty haczyk, bez takich na haczyk. Pusty haczyk, no i gumeczki. Jak chcecie to zrobić tęczowe, no to trzymajcie się moich. Czyli tak, bo nie wiem, ile do tego gumek jest potrzebne. Czyli tak, zawijamy tak, aby były trzy pętelki na haczyk. Bierzemy dwie gumki pomarańczowe, bo ja lubię w kolorze tęczy. I ściągamy po prostu te czerwone na to pomarańczowe. Teraz robimy kolor żółty i ściągamy to pomarańczowe na to żółte. Teraz um, weźmiemy gumki koloru zielonego i to żółte ściągamy na zielone. Oczywiście te jajka nie muszą być takiej wielkości, albo dywaniki dla L P S-ów, one mogą być większe. Ja robię to akurat sześć albo pięciu kolorów. Tak. Teraz bierzemy następny kolor. W moim przypadku będzie to kolor niebieski. I te niebieskie najzwyczajniej ściągamy. A jak jest jakość zła, no to Was bardzo za to przepraszam, ale światło mi dzisiaj serio bardzo wariuje i jest wieczór. Dobra, ściągnęliśmy sobie to niebieskie. Teraz bierzemy ostatni kolor, czyli fioletowy i ściągamy najzwyczajniej to niebieskie na to fioletowe. Tak to będzie wyglądać. Teraz ym, wiecie, że czerwone jedno, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Ale będzie jajko wyglądał tak, że będzie miało tylko jedno czerwone i trzy po innej. Dobrze, teraz bierzemy najzwyczajniej hakiem, wkuwamy się w te czerwone trzy pętelki. I teraz bierzemy dwie gumki pomarańczowe. Um, poczekajcie chwilę, ponieważ ja nie mogę znaleźć gumek. Dobrze, mam tutaj dwie pomarańczowe, bo mi wypadły. Bardzo, mi, bardzo Was za to przepraszam. Pomarańczowe. Robimy takie jeszcze raz. Żółte, zielone, niebieskie i fioletowe. Hej, chwileczkę, jestem. Ja już sobie tutaj zrobiłam. Teraz mamy taką bardziej literkę U. Teraz wystarczy znowu wbić się w to czerwone.
I ściągnąć tak wygląda. Wziąć dwie gumki koloru pomarańczowego i ściągnąć tylko to czerwone. Tych fioletowych teraz nie ruszamy. A gdy wam teraz gumki tak jak mi spadły, to, to nic się nie stanie. Wystarczy znowu się wkuć w to czerwone. Okej. Będzie to tak teraz wyglądać. Bardzo dziwnie. Teraz na końcu jest najtrudniejszy, na początku jest chyba najłatwiejszy, no cały czas jest łatwe, ale na końcu jest najtrudniejszy. Można powiedzieć. Okej, teraz ściągamy tylko te pomarańczowe. Opcji. Gumka mi ping, ping skoczyła. Tylko ponieważ nie mogę ściągnąć. Przepraszam, ale mój, ale telefon jest zablokowany, także, także nie mogę teraz, wiecie, um, blokować, bo coś mi się, bo coś się stało, nawet sama nie wiem co się stało, ale na, na tym telefonie nie da się teraz zapauzować. Ale filmik tylko tak zrobię coś. Teraz ściągamy na dwie gumki koloru niebieskiego. Jak teraz jest źle, ponieważ już jest ciemniej, ponieważ byłam tego na chwilę, ponieważ teraz opcji bardziej. Ale brzydko to wygląda, ponieważ jest ciemny kolor. Teraz sobie poszukam. O, ja już trzeba się zatrzymywać. Dobra, zrobiłam tutaj na niebieskie. Opcji. Okej, na niebieskie. I teraz ściągamy tylko to niebieskie na tylko dwie gumki, tak jak na każdym, tylko dwie gumki koloru fioletowego. Mamy takie coś. Nie wygląda to teraz jak to, bo to jest takie. Dobra, to teraz trzeba będzie wziąć jedną gumkę koloru innego niż fioletowy, ponieważ um, będzie nam bardzo trudno ściągnąć. Będzie nam się tak. Ja tym razem nie użyję złotego, tylko srebrnego. W kamerce pewnie wygląda jak szary. Opcji. Chwileczkę. Przepraszam na chwilkę. Okej, mamy takie coś już trochę bardziej przypomina to ten dywanik. Teraz wystarczy tylko to, tylko tylną, tylnią, tylną, tylnią ściągnąć na zwyczajnej, tak, najzwyczajniej. I za górną pociągnąć.
Oto wasz dywanik jest już gotowy. Pokażę wam to teraz inaczej. Opa, to jest ten, co przed chwilą zrobiliśmy, ponieważ masz tutaj tak to... A, chwileczkę, przepraszam, poczekajcie, bo mi się dywanik rozwala. O, o. Chwileczkę jeszcze. Zapauzuję. Okej, dobrze, że zastopowałam. O nie, no znowu się tak dzieje. W pewności możecie najlepiej u góry za tą szarą gumkę, u mnie za szarą, oczywiście możecie ją po prostu najzwyczajniej zawiązać, aby wam się już to nie odpina i wtedy będzie tutaj taki supełek. Dobra, tutaj mam to, co przed chwilą zrobiliśmy, a to jest moja pierwsza taka. Zrobiłam jeszcze jedną, ale ona była, ona jest za duża, ponieważ miała nie takie trzy rzędy, miała cztery i jest o wiele, wiele dziwniejsza i głupsza. Więc tak teraz wygląda, miała trzy, ale to z tyłu wygląda cztery. Ma cztery. A więc tak, tak to wygląda. Z czterema jest bardzo, bardzo brzydkie z czterema. Z trzema jest przesłitaśne, przesłitaśny dywanik. Mogę sobie usiąść. Tutaj też. Ten robiłam przed chwilą, ten nie. Dobra, myślę, że się filmik podobał. To zapraszam do następnych filmików, do łapki w górę i proszę bardzo o suby, ponieważ em, i o komentarze, ponieważ tak naprawdę em, jest to taka dziwna sprawa, ponieważ nie mam ani jednego suba i bym nawet się cieszyła z pięciu. Niektórzy się cieszą z pięćdziesięciu, a się bym cieszyła bardzo z pięciu. Proszę i proszę o suby i bardzo dziękuję. No to pa!